Poprzedni odcinek.
Спасти старого друга ка вэ и того, кто может знать детали про Ратта, или десятки солдат?
Uratować tego przyjaciela F W? Tego, który mo może znać informacje o Ratte? Czy uratować dziesiątki żołnierzy? Minamata, co robisz?
Минамото, что ты делаешь? Минамото с ума сошел?
Może oszalał?
Он самозванец.
On jest oszustem, ale mniejsza z tym.
Впрочем, ладно, с вами не о чем говорить.
Nie ma o czym z tobą rozmawiać.
У меня чип ка вэ сорок четыре.
Mam układ K W czterdzieści cztery. O, jesteśmy tuż za nim. Daj mi ten chip.
Пошел к черту!
Idź do diabła, przekażę to kierownictwu.
Я его передам руководству.
Jak sobie życzysz. Przyszliśmy też po korpus.
Так и знал.
Wiedziałem.
Отдайте мне моего друга!
Oddaj mi mojego przyjaciela. Jesteś przyjacielem K W czterdzieści cztery? Ciekawskie stworzenie. Zabiorę was oboje. Myślę.
Голем, беги!
Golemie, uciekaj.
Прости, ка вэ сорок четыре!
Wybacz mi, K W czterdzieści cztery.
Я слишком слаб, чтобы спасти тебя!
Jestem za słaby, żeby cię uratować.
Они сейчас всей армией поедут к нам.
Idź po nas z całą swoją armią.
Нужно сваливать.
Musimy się stąd wydostać.
Мы ничего не можем сделать.
Nic nie możemy zrobić. Możemy spróbować, ale nie mogę ryzykować wielki całego oddziału z przeważeniem z armią.
Можно было бы попытаться, но я не могу рисковать всем своим отрядом против превосходящей армии. Быть может, я смогу заменить его.
Może mogę go zastąpić?
Друзей не заменить.
Przyjaciół się nie da zastąpić.
Железный дружище!
Żelazny kumpel, chodźmy po przygody.
Вперед за приключениями! Я просто хотел, чтобы у меня был друг.
Chciałem tylko mieć przyjaciela.
Я твой близкий товарищ?
Jest, czy jestem twoim bliskim towarzyszem?
Я тебе обещаю, друг, прошу тебя!
Obiecuję, przyjacielu, błagam cię.
Ты мой друг.
Jesteś moim przyjacielem. K W.
КВ!
Naprzód przed nami się nie ukrywają. Powiedz innym działom, żeby ich przechwycili. Jakby nie potrafił zrobić mojego K W czterdzieści cztery. Tylko nas spowolnisz. Pracuj ciężko, nasz pan musi być zadowolony. Hej, człowieku spaghetti! Uch, minęło sporo czasu, odkąd to powiedziałem. No cóż, walczyłeś dzielnie. Czekać! Zaraz tam będziemy. Odejdź, nie podchodź za blisko. Jesteś, nie jesteś ochroniony.
Słuchaj, jak powiedziałem, pójdę po twojego brata. Bracie! Przygotowywałem się do tego momentu przez połowę swojego życia.
Восторжествует.
I... A kto pierwszy podejmie decyzję, ten będzie miał szczęście.
Значит,
Więc najpierw starszy. Nie! Twój brat nie chciał grać według zasad.
Твой брат не захотел играть по правилам.
Fefe! Bracie, to moja ostatnia odpowiedź. Zemścisz się na nim, prawda? Albo, albo ma zbyt zadowoloną minę. Tak, tak, zemści się, bracie. On niedługo pożyje na tym świecie. No cóż, i miło walczyliśmy.
Я не знаю, правильно ли я поступила.
Ja nie wiem, czy postąpiłam słusznie?
Ты поступила так, как посчитала правильным в моменте.
Zrobiłaś to, co uważałaś za słuszne w danej chwili.
Ты спасла несколько десятков наших солдат.
Uratowałaś kilkudziesiąt naszych żołnierzy, żołnierzy, którzy pracują nad, nad rzecz naszego zwycięstwa.
Солдат, которые куют нашу победу. Оливер – прекрасный инструктор, благодаря которому прошли успешную подготовку сотни солдат.
Oliver jest znakomitym instruktorem, dzięki któremu udało się wyszkolić setki żołnierzy.
Логан и Хантер, отряд под их командованием зачистил деревню от противника, за счет чего вы с Ратте смогли вовремя поспеть к месту назначения и не попасть в засаду.
Long i Hunter, oddział po ich dowództwie oczyścił wioskę z wroga. Dzięki temu i ty, i Ratte zdążyliście dotrzeć do celu na czas i nie wpaść w zasadzkę.
Луис и Тео организовали диверсию, из-за чего ваш отряд монстров смог быстрее попасть в Париж.
Louis i Theo zorganizowali sabotaż, dzięki któremu twój oddział potworów mógł szybciej dostać się do Paryża.
Мейсон. У него родилась дочь, которую он мечтал увидеть.
Mason miał córkę, którą marzył zobaczyć.
Генри. Все его братья погибли в бою.
Henryk. Wszyscy jego bracia zginęli w bitwie.
Не представляю, как бы его матери сообщили о гибели ее последнего сына.
Nie mogę sobie wyobrazić, w jaki sposób jego matka dowiedziała się o śmierci osta- ostatniego syna.
И многие другие.
I wiele innych.
Жизнь каждого солдата ценна, Матильда.
Życie każdego żołnierza jest cenne, Matyldo.
Не одними монстрами куются воинские победы, хоть к вам и приковано больше внимания.
Zwycięstwa militarne nie są dziełem samych potworów. Coś, choć większa część uwagi skupi się na tobie.
Наша задача – освободить тысячи и десятки тысяч километров территорий.
Naszym zadaniem jest wyzwolenie tysięcy i dziesiątków tysięcy kilometrów terytorium.
И кто, если не простые солдаты, сделают это?
A kto, jeśli nie zwykli żołnierze, tego dokona? Załaduj więcej, zniszczy całe miasto, jeśli go nie opuszczą. No patrz! Powinno przebić bok! Ładowania napełniają się wodą! Przetroś ogień, musimy natychmiast wylądować Gustawem, zanim zatoniemy. Wiem, jak ukrzywić światy, a zdobycie tego kawałka lądu nie będzie trudne.
Захватывать миры я умею, а захватить этот клочок земли труда не составит.
Musimy wymyślić jakiś plan. Ale ty jesteś mądry. Odejdźcie, jest ich za dużo. Wypędźcie ich, w tym tempie nagramy wszystko w miesiąc. Odwróćcie się, chłopaki, musimy się wycofać, inaczej wszyscy tu zginiemy. Powinni się tu dotrzeć do wszystkiego, czego potrzebujemy. Zatrzymaj samochód. Celuj! Wy, wyjdźcie wszystkie ich magazyny. Wszystko gotowe? Tak jest, generale T czterdzieści dziewięć. O, panie! Witamy ponownie. Zdobyliśmy miasto. Nasza błyskawiczna wojna trwa. Masz dobrą strategię. Jestem tutaj. Pokażemy im, z kim zadarli. Śpieszymy się, jedziemy jeszcze dalej.
Subskrybuj. Ciąg dalszy nastąpi.